Elo, widzę, w zagrałem znowu z Animal Park i nie było filmu, który trochę się pograłem, bo po prostu miałem zajęty czas, wiecie, bo teraz święta. Taki czas nie za fajny do nagrywania po prostu. Nie mam czasu w ogóle, ale dobra, zacznijmy już tak normalnie nagrywać. Co się stało? O, wybudowano. O, pracowniki widzę, że tutaj. Pamiętajmy. U małpy dostaniemy, to ja to robię. Czekaj. Dobra, musimy to wszystko zrobić, czekajcie. No rozumiem, o co chodzi. O, że to nie burmistrz jakoś. Dobra, co mam? Gatunków to zrobimy, to też powiększymy. Ej, zrobimy to, będzie to jest łatwe. Tylko trzeba czas. O, właśnie mam 11 poziom. Więc o, mam właśnie coś diamenty i patrzcie, o, mam tych pracowników, dobra. Gratis. Gratis. I to gratis. No i dziękuję za małpkę. No ile tu mam rzeczy, widzę, patrzcie na to. Jeszcze tu mam żółwe, yo. W płytach mam takie rzeczy. Dobra. Ale te skrzynki nie mam takiego poziomu. O, 1000 razy podlać. To się podleje. Czekajcie. Ja się podleję na bank. No właśnie. Bo mi dużo hajsu widzowie. Dużo bardzo, ale dobra, postawmy tę małpę. Mam dwie małpki, widzowie. Stawiamy. A dobra, takie rzeczy. Bo czasem to się laguje, patrzcie. Trzeba. O. Okej, to jest. Ulepszmy kasę zoo, bo wiem, że się da. No właśnie, ulepszymy. Powiększmy jeszcze 3 jak 8K. 10. 20. To. Kupmy to. Jeszcze to by przydało się powiedzieć 10K. Albo to jeszcze diamentów. Ale mamy teraz miejsca full, dobra. Ale zrobię questik. Więc to zrobimy. Bardzo jeszcze patrzymy na te kościki. O, 10 tysięcy, to mamy to. To zadanie burmistrza możemy zrobić. Nie, to tylko działeczka. I patrzcie, gdzie to jest. Tu. Ale przecież ja ulepszyłam.
A teraz, no. No i te gatunki, no to będzie szybko do zrobienia. Ogarniam, ale dobra, mamy tu rzeczy, musimy je tu postawić. Dobra. No właśnie, mamy miejsce, więc postawimy. O. A możemy na przykład małpką to postawić. To elefantem. No i brawo. Brawo do siebie mówię. Ja skomentowałam te rzeczy za diamenty, widzę, z tych puzli. Tego nie możemy. No właśnie, bo zawsze zapominam, jak mam hajs. Te zadania, więc zróbmy je. Teraz nie zapomnę. Dobra. No i nie będzie teraz komentarz. No jasne. Okej, w końcu mam to zadanie. No jest! Kufry teraz mogę otworzyć. No ja mogę w końcu kufry otworzyć. Boże święty. Czy tu mamy jakieś dobre, bo ja otworzyłem to w kalendarzu. Kupmy takich. 4, dobra, otwórzmy na razie takie. Nie wiem, o co tu chodzi. Aha, a nie na to i co? A i to otwieramy. A rozumiem. Rozumiem. Słoń! Ile on kosztuje? 120 diamentów. Brawo, brawo, po prostu zdjęcia aż zrobię. Po prostu zdjęcie zróbmy aż i ja nie mogę. O wow. Ale nie, pewnie 10 tysięcy, no właśnie. Bo to też tylko sił. Oj. Bardzo ma się moje skrzynki, skrzynki to tutaj. No daj mi to się otworzę i będę zadowolony. No mam 4. Ile mamy tych skrzyń, widzowie? To pootwierajmy. O, wilk, anioł. Wow, jakie lecą rzeczy. Patrzcie, ile mamy w ogóle. No sobie tak, żeby nie ma śniegu. Dobra, ile teraz pytanie? Patrzcie, ile mam zwierząt. Patrzcie! Ale to też będą gatunki. Czekajcie, 3, 4, 5. Mieliśmy tam 8 na 12. Mamy tutaj, dobra, dobra. No, zacznijmy od tej, bo to jest chyba trochę lepsza. No i Chwila prawdy. Oh my god. Czy zobaczyć, czy niego no chcę, mam 4 kluczyki. Ja by zostawiłem u niego. Ten też krzyk. Jeden, jedyny kluczyk, ale patrzcie, ile mam zwierząt. Tych rzeczy. Patrzcie na to, patrzcie! Dobra, to jest chwila prawdy. Chwila prawdy. Chwila prawdy. Oczy mrugnięte. Zaczynamy. Mogę zostawić kluczyki? Ej, mam dylemat. Mam dylemat, widzowie. Widzowie, nie wiem, co teraz zrobić. Nie obchodzi, ja otwieram kluczyki. Zakupmy jeszcze jeden żetony, żeby to wyglądało fajnie. Teraz zrobimy zdjęcie. Patrzcie, mam zwierząt. Przecież... Dobra, koniec sprzedajmy. Przecież jesteśmy w niebie, widzowie. To sprzedajmy najpierw. 500 to dużo. No ja wszystko sprzedajmy oprócz zwierząt. Czekaj. O, kartę. Dekoracje sprzedajmy. Wiem, że to potrzeba kompletować, ale ja chcę jakieś zwierzę skompletować. O, pojedełko zostawmy, bo wiem, że kiedyś pewnie będzie potrzebne. A to ile będzie to? 250 to nie. Ja mogę sprzedać jeszcze tylko i tu. Mogę wszystkie. Dobra. Mam 500. A już tylko kosztuje takie 1200. Tylko dlaczego na wybieg? Co więcej kosztuje? A dobra. Pewnie go jest... Ej, nie, ja zbieram sobie, ja zbieram chyba. Ja chyba... A, tak.
Ale ja na to zbieram, ja na zbieram na... No powiedzmy na tą alpakę, bo a ile? Tak, na alpakę zbieram, ale patrzcie, ile to mamy. Ale jaki po prostu wow odcinek, muszę powiedzieć. Wow odcinek. Proszę jakaś. Wow, widzowie, odcinek. Wow, odcinek. Wow, odcinek! O, jeszcze to za 500! Nie gadaj, nie gadaj po prostu. Nie, to dostałem? No to gdzie to dostałem? A, pewnie z jakiegoś innego może. O, tak nie mogę w to uwierzyć. O, po prostu nie wierzę. Bardzo fajny odcinek, muszę to przyznać. Wow. Więc kończymy odcinek, dajcie sobie więc pa!